Hejka, jestem Szarza. Witam Was na moim kanale. To mój drugi vlog z wyjazdu do U S A. W dzisiejszym vlogu zabiorę Was do Las Vegas, następnie pojedziemy sobie do parków narodowych, obok właśnie których znajduje się resort z High School Musical dwa, a dokładniej resort, w którym nagrywali High School Musical dwa. I opowiem Wam na pewno, jak się tam znalazłam, pokażę Wam, jak to wyglądało, także oglądajcie dalej. I na końcu pokażę Wam Palm Springs i życzę Wam miłego oglądania. Hotel, który właśnie widzieliście, jest to hotel Luxor, który jest zrobiony w tematyce egipskiej. Cały hotel jest w kształcie piramidy, na zewnątrz jest sfinks. Dodatkowo chciałam Wam powiedzieć, że właśnie te we wnętrzu, w, w rogach tej piramidy są windy, które jeżdżą właśnie tak poprzecznie, nie jeżdżą góra-dół, tylko właśnie jeżdżą tak poprzecznie, także taka ciekawostka. Znajdujemy się właśnie przed klubem Omnia w Las Vegas. Jest to jeden z topowych klubów w Las Vegas. Tutaj moje zdjęcie po tym, jak dowiedziałam się, ile kosztuje wejście do tego klubu, a dokładnie wejście kosztuje dla kobiet siedemdziesiąt pięć dolarów, czyli trzysta piętnaście złotych, a dla mężczyzn sto dolarów, czyli czterysta złotych.
Take me back to the life that we once knew, when the walls weren't closed.
To, co właśnie widzicie, to jest Fremont Street, czyli Stary Vegas. Na mnie zrobiło to ogromne wrażenie. Sami zobaczcie, jak to wszędzie, wszędzie są światełka, wszędzie coś się rusza, po prostu wizualnie to robi ogromne, ogromne wrażenie. Naprawdę mi się tam bardzo podoba. Dodatkowo tam pod tym ekranem są liny, na których ludzie zjeżdżają, no wiecie, taki zjazd. Także pewnie dla nich jest super, no ja niestety bym się nie odważyła na coś takiego, bo no nie jestem aż tak odważna do takich rzeczy. Na pewno już poznajecie to miejsce. Tak, to właśnie tutaj było nagrywany teledysk do Bet On It, właśnie z High School Musical dwa, więc przechodzimy właśnie do historii, jak w ogóle się tam znalazłam i opowiem Wam, jak to tam wygląda. No więc tak, jak tam podjechaliśmy pod bramę tego resortu, no to oczywiście ochroniarz stał na wejściu. Od razu spytał się, czy mamy rezerwację. My na to, że nie, ale żebyśmy chcieli dokonać rezerwacji. I o dziwo, ten ochroniarz się zgodził, mimo że powiedział nam, że z tego, co on wie, to już nie ma miejsc, to się zgodził, otworzył nam bramę, no i tam wjechaliśmy. Ym, tak naprawdę w tym stanie jest bardzo gorąco, yy, więc tam ludzie nie wychodzą no, tak naprawdę w godzinach takich yy, w dzień, a my tam byliśmy około godziny chyba piętnastej, że wiecie, że my jak tam wjechaliśmy, to tam nie było ani jednej osoby tak naprawdę, bo to jest taki resort na zasadzie tego, że tam są domki, no i po prostu e, jakby tam sobie ludzie mieszkają. Za chwilę pokażę Wam basen, który na pewno też znacie z High School Musical dwa. Totalnie żadnej osoby nie było na tym basenie. Tam było tak gorąco. No, ja byłam oczywiście bardzo podjarana tym, że tam w ogóle jestem, więc ja nie zwracałam uwagi, że tam jest tak ciepło, ale no naprawdę widziałam, że ludzie tam po prostu zachowują się, jakby był koniec świata, że jest tak ciepło. No i dosłownie tam nikogo nie było.
I tutaj wejdziemy sobie z ciekawości na stronę. Zobaczcie sobie nagrania tutaj na stronie z lotu ptaka, tutaj słynny ten basen. I sprawdzimy sobie z ciekawości cenę za dwie noce w czerwcu. Tutaj za dwupokojowy apartament zapłacimy tysiąc sto dwadzieścia jeden dolarów, co daje nam w przeliczeniu cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt, prawie dziewięć złotych. I tu pokazuję Wam lokalizację tego resortu, ta czerwona pineska. Ja normalnie jak tam wjeżdżaliśmy, to się popłakałam, bo ja w ogóle nie sądziłam, że kiedykolwiek w ogóle byłoby możliwe, żebym ja znalazła się w takim miejscu. Także ja jestem w ogóle przeszczęśliwa, że miałam możliwość tego zobaczenia. Po prostu takie moje wewnętrzne dziecko, myślę, że spełniło swoje marzenie, o którym nawet nigdy nie śniło. Także naprawdę bardzo chciałabym, żeby wszyscy mogli po prostu to zobaczyć. Wszyscy oczywiście, którzy byli fanami High School Musical, tak jak ja w dzieciństwie.
When we were so young, so young, I could never see forever. We'd go midnight driving down that lane, pretending the whole world was name.
Tutaj chciałam pokazać taką e, śmieszną zależność, jaką zauważyłam w Stanach. E, tak naprawdę oni w każdym supermarkecie mają Starbucksa i to nie na zewnątrz, tylko dosłownie w środku, normalnie jakby w sklepie.
Why did we need the thrill to be happy? Popping pills to feel the love now, won't we? We'll go on, on. Eventually, what goes up must come down.
Jeśli oglądaliście film w Forrest Gump, to na pewno poznajecie tą drogę.
Had so long to go across when you swore your love on the upper path. Oh, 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 oh. Will the names be engraved above the stairs? I'm wondering, do you still go there? Oh, oh, oh.
Te ogromne kaktusy są obok Phoenix i naprawdę ogromne były. Nie wiem, czy tutaj te zdjęcia pokazują ogrom tego, tych roślin, ale naprawdę jak się pod nim stało, to no ogromne. W takim razie to było tyle w tym dzisiejszym vlogu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jest mi bardzo miło, jeśli ktoś został ze mną do końca i w takim razie do następnego.